osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery. I, ale nazwa tych lwów to właśnie lwy bez języków. Lwy owiane legendami, nie mają języków, ryczeć nie mogą. Tylko dlatego nie ryczą. Jedziemy najstarszym mostem, dawniej most Széchenyiego, bo Széchenyi był pomysłodawcą i bardzo dużo pieniędzy włożył w budowę tego mostu. On sprowadził również architekta angielskiego. Po lewej stronie biały most to most Elżbiety, czyli most Sisi, a po prawej stronie most Świętej Małgorzaty, siostry naszej Kingi, która zmarła w klasztorze na tej wyspie. Całkiem po lewej stronie, tam gdzie mamy biały most Sisi, wzgórze Gellerta, tam też, proszę Państwa, będziemy, będziemy podziwiali panoramę Budapesztu. Bliżej tutaj po lewej stronie Zamek Królewski, to na dziedziniec tego zamku zmierzamy teraz. I kiedy właśnie zrobimy sobie tutaj spacer po dziedzińcu zamku, udamy się na prawo pod piękny kościół Macieja z tą kolorową dachówką, z tym porcelitem i udamy się pod te piękne baszty neoromańskie, baszty rybackie i tam zrobimy sobie troszkę wolnego czasu na zdjęcia, na kawę, na toaletę, na zakupy marcepanów, bo tam jest duży sklep marcepanowy. Jest tam też niedaleko stąd, sta, od baszt sklep. Dunaj nie rozdziela tych miast. Dunaj w przepiękny sposób, pięknymi mostami to miasto łączy. Po prawej stronie Pałac Gresham, dzisiaj najbardziej ekskluzywny hotel Budapesztu. To tutaj zawsze mieszkają kierowcy Formuły jeden. No i widzą Państwo, że które jest to szczególnie dla turystów przebywających w Budapeszcie jest zawsze atrakcją. Bardzo piękna rzeźba.